Posła Błaszczaka wrócimy w wiadomościach Radia Z o 5.
Nie ma na Marit Bjørgen. Norweżka wywalczyła trzecie już złoto na Mistrzostwach Świata, tym razem na 10 km techniką klasyczną.
Uciekła przeprowadziła przez większość dystansu, to w końcówce opadła z sił i dała sobie wydrzeć złoto. Miała gorszy czas od Norweżki o zaledwie 4 sekundy.
No to przegrywa się 30 sekund, no to jedynie co można powiedzieć, to cholera, ale słabo. Wygrywasz 9 km, później przegrywasz na kilometrze, no to wtedy przegrywasz tak naprawdę na własne życzenie. Oczywiście ja nie mam do siebie żadnego żalu, że nie walczyłam, że odjechałam, bo zrobiłam wszystko pięknie dzisiaj, tylko po prostu brakło.
Kolejny indywidualny start Kowalczyk w sobotę na 30 km.
Policja szuka sprawców ataku na stronę internetową Urzędu Wojewódzkiego w Łodzi. Wczoraj wieczorem pojawiły się na niej wulgarne słowa. Skarżyły
Wulgaryzmy zostały już usunięte, mówi Krzysztof Sztrajda, redaktor biura Gehna.
Profilaktycznie i zapobiegawczo serwis wyłączyliśmy i sprawdzamy, jak daleka była ingerencja włamywaczy w serwis, tak? Czy na innych podstronach, poza tymi, które wczoraj udało nam się ustalić, nie zostały umieszczone treści przez osoby nieuprawnione.
Informatycy pracują także nad nowymi zabezpieczeniami. Strona urzędu zacznie działać jutro.
Szykują się zmiany w prawie zamówień publicznych.
Nierzetelni wykonawcy szybciej stracą kontrakt. Przyjęte przez Sejm przepisy mówią, że do wykluczenia wykonawcy z postępowania nie będzie potrzebne orzeczenie sądu. Teraz decydował będzie zamawiający.
Według Małgorzaty Furdaka z fundacji CMS Cameron McKenna zmiana przepisów była potrzebna, ale proponowane w obecnej formie rodzą one pole do nadużyć.
Idea, żeby wykluczać tych, którzy naprawdę nie wywiązują się z umów, jest słuszna, niemniej jednak mam wątpliwości co do sposobu realizacji tej idei. Tutaj rzeczywiście jest pole do nadużyć, a mianowicie byle pretekstem zamawiający może rozwiązać umowę.
Ustawa trafiła do Senatu, później musi ją podpisać prezydent.
Wiadomości ekonomiczne przygotowują dziennikarze TVN Serwis i Radia Z.
Greenpeace kończy akcję patrolowania Puszczy Białowieskiej.
Od jutra zaczyna się okres lęgowy ptaków i badacze i tak będą musieli wstrzymać wycinkę drzew.
W czasie dwutygodniowej akcji działacze Greenpeace wycięli ponad 30 miejsc, gdzie wbrew zapewnieniom ministra środowiska była prowadzona wycinka. Ponad stuletnie drzewa poszły pod topór. W kilkudziesięciu innych miejscach zerwane nie zdążyli, ale te są bezpieczne, bo zaczyna się właśnie okres lęgowy ptaków i wyrębu prowadzić nie można, mówi rzecznik Greenpeace Jacek Winiarski. Akcja się więc kończy i działacze tej organizacji wracają do domów. Liczą też, że Sejm szybko zajmie się obywatelskim projektem ustawy o powiększeniu Białowieskiego Parku Narodowego. Olsztyn, Czarek Stankiewicz, Radio Z.
Warszawiacy krytykują zakładaną właśnie elewację Stadionu Narodowego. Biało-czerwone płytki miały przypominać wnioski wiklinowy kosz, ale wyglądają jak